Elo, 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 siemano mordeczki. Słuchajcie, bo jechałem do Anglii, myślałem, że już się nie zobaczymy tak prędko, ale i tak się widzimy raz na ruski rok.
Zawsze jest tak, że wszystko jest po twojej myśli.
Ten numer jest dla was.
Naprawdę, zawsze jest tak, jak chcesz.
Wspominajcie dobrze, pamiętajcie. Dzwońcie, gadajmy. Co tam u ciebie, co tam u mnie, co tam u was.
Yo, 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 yo.
Aha. Czuł się w klimat, czuł się w klimat, co?
Yo.
Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? Ty myślisz, że tego nie ma już?
Yo. Słuchaj.
Co? To żyje, żyje, żyje zawsze. To dla wszystkich moich ludzi prosto z serca. Pozdrówki za dobre czasy, za rok 2014. Gorące lato, pamiętasz? Plaża Laguna, festiwal w Ełku, to było jak lot w chmurach.
A.
Te wszystkie tripy i z nich lekcje pamiętam. Gdy myślałem, że w Giżycku przegram życie, wygrałem jej dużo, dużo więcej niż milion w totka.
Ej.
Miłość jest słodka, tak, dzięki tobie znam jej szczery smak każdego dnia. Dziękuję jeszcze raz za koncerty, za rap coraz lepszy, to dla osiedli, dla tych, co zostali i tych, co stąd odeszli.
Aha.
Na różnych częściach świata świeci słońce, dla was rap. Kiedy to odpalasz, zamknij oczy i wspominaj granie w basket, freestyle, wszystkie piękne wspólne chwile. Pamiętaj mordo, czemu kochasz życie. 365 dni w roku, trochę za zimę, mocniej za wiosnę i lato. Trzymaj się, bo warto, pozdro Zapol. Roki, co ty na to? Emi, zapal światło w końcu. Ty myślisz, że tego nie ma już? Co?
Aha.
Ty myślisz, że tego nie ma już?
A.
Co? Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? To żyje, żyje, żyje zawsze. Urodziny u Łysego, Rudego na działce. Ja chory, ale wpadłem, zajarałem gandziu, raczyłem freestylem, potem tańce przed domem. Wtedy byłem dresiarzem, coś jak mes, ziomek, ciągle love your life. Wiem, że Roki czujesz balans, banan byłeś tam. Rano chrypę miałeś, gigant kat, Rudy zgon na huśtawce. Pewnie sam skończył flaszkę, wtedy zakochany szczeniak BKM i zgon w krzakach. Ten koleś prawie zawsze narozrabia, ostra jazda Fabian, beta boki jebać jakiś mandat. Bezcenny czas gdzieś tam, wiem jak smakuje w końcu piwo na kaca. I kto sprząta po tych wszystkich melarzach z innej bajki. Elo Michnia, sąsiad z klatki, 18 lat z nim tak mieszkaliśmy drzwi w drzwi. Karęclówki na półpiętrze, walisz takie same kaszlaki. Teraz jak i przedtem, boy, jest teraz jak i przedtem. Teraz jak i przedtem. Choć wszystko się zmienia, ciągle w sercu żyje dzieciak. Taki sam, taki sam, co przyszedł na świat, by bawić się, śmiać się do łez. Nigdy go nie zostaw, co jest. Przybij mu pięść, dawaj, przybij mu pięść. Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? To żyje, żyje, żyje zawsze. Wspominam dobrze i za to wszystko dziękuję. Nadal się bawię beatbox z Pawłem, rap z bratem, żółwiem, z Jamanakiem, z Pickiem. Pierwsze grafy na Jamajce. Może siara, ale dla mnie fajny, choć wszyscy z was nie lubią się. Ja lubię wszystkich was, no homo, jestem już dobrze wiesz. Mam jedną kobietę, którą bardzo kocham.
I mam tyle przyjaciół, że zawsze blisko góry złota mnie. Przerości dni między chmurami tworzą prześwit, wspomnienia tworzą błękit nieba. Tak, gruby poeta, zobacz jasność gwiazd nocą, jest coś nie tak, to zadzwoń mordo, ale dzwoń też, gdy spoko jest. Papko pilnuje grilla, żuku browarem pryska, karkówka soczysta musi być. Pojdę polskiego chleba bierz i się w to wgryź mordo. Pozdro Grucha, Ślepy, Czarek, Wojtek, Ewelina, Arekula. Ktoś tam jeszcze, kogo dobrze wspominam u nas. Nie czuj się pominięty, dla ciebie też pozdrowienia mam w ramach puenty. Co się zmienia w nas, co zostaje w nas na zawsze. Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? Ty myślisz, że tego nie ma już? Co? To żyje, żyje, żyje zawsze w nas. Ja. Ta. Cicho. Sparaliżowani strachem, boją się podejść, choć do stracenia nie mają nic. Dlaczego tak jest? Po prostu w to uwierz. Nie może tak być, dopóki nie spróbujesz. Zaufaj choć raz sam sobie, a zobaczysz, jakim ten świat tak piękny być potrafi. Czy wolisz czuć się jak chcesz, czy przejmować się? Co oni myślą, nie obchodzi mnie. Co oni myślą, nie obchodzi cię, więc wyluzuj się.
Świat zabiera ludzi tak niespodziewanie, nie żałuje nic.